Dobry wieczór. Znowu dzisiaj bez Kini, ale jak wiecie, Kinia jest już w 9. miesiącu ciąży, więc wcześniej jest w łóżku, a ja właśnie skończyłem swoją wieczorną sesję medytacyjną i dlatego, że też coraz częściej proszą mnie różne osoby o to, żeby czymś się dzielić. Dlatego tu jestem i pojawiła mi się taka inspiracja, żeby to właśnie teraz wieczorem jeszcze popłynęło. Wiele lat temu jeden z moich nauczycieli, Gangteng Rinpoche, który prowadzi uczniów w ponad 40 klasztorach w Butanie, w różnych krajach na naszej planecie, kiedy byłem w swoim kryzysie, któż z nas nie przechodzi różnych kryzysów, powiedział mi jedną bardzo ważną rzecz i tym chciałem się podzielić. Kiedy byłem w bólu, w cierpieniu, po wypadku samochodowym, Gangteng Rinpoche powiedział mi coś niezwykle istotnego. Kiedy to świadomie przepracujesz, to wrzuci ci to w inny wymiar świadomości. I to, co jest niezwykle ważne, kiedy traktujemy każdą chorobę, każdą traumę jako informację, która nam da możliwość dotarcia do przyczyn i wzniesienia na inny poziom świadomości, jest to tak cenna okazja. I to, co najważniejsze, kiedy jest ta gotowość, odwaga, żeby się z tym zmierzyć, to na 100% wyjdziemy z bólu, z cierpienia, z każdej choroby. Często jest tak, kiedy cierpimy, kiedy jesteśmy słabi, przewróciliśmy się, potknęliśmy się w życiu. A każdego z nas to spotyka. Tym najwyższym przejawem odwagi i gotowości jest też zwrócenie się o pomoc. I to jest też to, czym chciałem się dzisiaj podzielić, że kiedy sami czasami nie dajemy już rady, spotkanie kogoś tak mądrego, tak ciepłego, tak życzliwego, jak Gangteng Rinpoche. Jest wielu, wielu takich wspaniałych i nauczycieli, i terapeutów.
przy których czujemy właśnie to, co najważniejsze. Ciepło, troskę, wsparcie, współczucie. I wtedy możemy odbudować, rozkwitnąć, poczuć, że mamy wsparcie, mamy mądrość prowadzenia. Czasami jesteśmy tak pogubieni, że nie jesteśmy w stanie wyjść z tego labiryntu paranoi, bólu, cierpienia, różnych błędnych przekonań. Jakże cenną jest rzeczą, jeżeli pojawi się w naszym otoczeniu ktoś, kto nam zdejmie opaskę iluzji z oczu, pokaże światełko w tunelu, pokaże kierunek. I oczywiście do nas należy wykonać te kroki, żeby wyjść z tego labiryntu, wyjść z tego lochu, wyjść z tego bezmiaru bólu i cierpienia, ale przynajmniej wiemy już, w którą stronę iść. I czujemy wsparcie, i czujemy ciepło, moc, która daje nam energię, by pójść. I jeżeli mamy to wsparcie, czy psychoterapeuty, czy mądrego psychologa, czy nauczyciela duchowego, to jego rolą jest nie zanieść nas na rękach, wyprowadzić, ale pokazać, w jaki sposób to zrobić, towarzyszyć nam w tej przestrzeni mądrości, miłości, współczucia i pokazywać, dawać narzędzia. I to jest niezwykle ważna funkcja prawdziwego nauczyciela, prawdziwego guru, właściwego psychoterapeuty. Mam u siebie w pokoju takie przesłanie zawieszone. Czasami wożę, kiedy jesteśmy z Kingą na różnych warsztatach, bo to jest kolejna rzecz, którą chciałem się z wami podzielić. Zacytuję. I oczywiście to znowu nie jest jakaś moja mądrość, to jest od któregoś z moich nauczycieli, myślę, że bardzo głęboki wymiar prawdy. Najwyższym poziomem terapii i leczenia jest umysł pełen spokoju, miłości i współczucia. I oczywiście cała wiedza intelektualna, te wszystkie studia, przeczytane książki są niezwykle ważne. Ale jeżeli nasz nauczyciel, nasz terapeuta sam czegoś nie przepracuje, nie urzeczywistni i nie płyną od niego te jakości, nie z poziomu konceptualnego, różnych wzorców, schematów, ale jest to ta przestrzeń ciepła, serdeczności, miłości, współczucia. To jest dokładnie tak, dzieje się jak w przypadku kochającej mamy i małego dziecka.
Mama może nie znać żadnych psychologicznych wskazówek, mechanizmów, ale to, co płynie z jej serca do dziecka, kiedy je przytula i patrzy ze wzruszeniem na tą małą istotkę, to już jest najwyższa forma terapii leczenia. To w tej energii wszystko się uzdrawia. W organizmie dziecka. Dziecko to czuje. I to jest ten najwyższy przekaz, który możemy ofiarować i swoim dzieciom, i swoim bliskim. Ale najpierw musimy to w sobie wypracować. Nie z poziomu głowy, nie z poziomu intelektualnego, tylko tej jakości, którą możemy przeżywać, doświadczyć. A żebyśmy mogli czegoś realnie doświadczyć, a nie mieć pewien koncept, wyobrażenie. Możemy być ekspertami od miłości, ale nigdy jej nie doświadczyć. Możemy o niej mówić, cytować, ale możemy być w wewnętrznym bólu i cierpieniu. Więc jeżeli idąc tym tokiem rozumowania, mamy możliwość, żeby spotkać kogoś, gdzie poczujemy, dostroimy się do tej energii, do tej wibracji, do tej jakości, to znamy smak tego, mamy to doświadczenie i możemy to pielęgnować i rozwijać po to, żeby to popłynęło dalej. I tym chciałbym dzisiaj zakończyć, życzyć Wam wszystkim dobrej nocy i przypomnieć, że już w sobotę zaczynamy. I coraz więcej jest we mnie takiej radości, że będziemy mogli się spotkać i w tej wspólnej energii stworzyć potężne pole energii współpracy, wymiany, wzajemności, gdzie będziemy mogli wzmacniać to, co dobre, to, co właściwe. Tak jak wczoraj mówiłem, medytacja jest tworzeniem nowego nawyku, tego dobrego, właściwego. Poprzez medytację zmieniamy nasze automatyczne reakcje nawykowe, które czasami są tak niewłaściwe, tak nieadekwatne. I kolejny raz powtórzę, medytacja jest przepotężnym narzędziem, które możemy użyć, ale też z właściwą intencją.
Odzyskania tego, co piękne, dobre, właściwe. Zmiany na lepsze, by tym promieniować, by to wnosić w realność życia. To jest kolejna niezwykle ważna rzecz. Medytacja ma nas urealnić i przywrócić we właściwy sposób do piękna życia. Medytacja nie jest narzędziem, nie jest metodologią odlotu w fikcję, ale wręcz przeciwnie. Doświadczenia w pełni siebie, piękna życia, miłości i spełnienia. I tym już <laughs> dzisiaj zakończę, czekając w sobotę na to spotkanie z Wami. Dobranoc.